Witam, moi drodzy, dawno mnie nie było. Mamy kolejną realizację. Po drodze ich trochę było, ale jakoś zawsze brakowało czasu. Tutaj będziemy instalować pompę Panasonica All in One, czyli mamy taką pompkę, gdzie mamy wszystko w jednym słupku, tak zwana lodówka, potocznie mówiąc. Mamy tutaj zbiornik 180 litrów, kwasówka. Na górze nad zbiornikiem znajduje się bok grzałkowy, wymiennik gazowy, zawór trójdrogowy. Tutaj mamy szafę, gdzie mamy całą elektronikę, automatykę, sterownik. Domek już miał instalację, była instalacja z ogrzewaniem podłogowym, jest w całym domu. Grzejniki w łazienkach, znaczy w sumie jeden. <coughs> Z obiegu podłogówkowego. No tak to zrobione zostało. I co najdziwniejsze, może nie tyle najdziwniejsze, co no taki błąd, który często jest popełniany. Tu jak widzicie mamy rozdzielacz, który miał oczywiście zestaw pompowy w sobie z głowicą termostatyczną, czyli wiadomo przepływ, no może inaczej, temperaturę na ogrzewanie podłogowym. Była możliwość regulacji no po prostu ręcznie. Mając pompę ciepła, no bezsensem jest stosowanie czegoś takiego, kiedy możemy to zasterować automatyką pompy. Dodatkowo błąd. Rozdzielacze zostały zasilone rurką FI20 Alupeksem. No podejrzewam, że jeżeli ktoś nie wie, a ci co wiedzą, no to już tego nie muszę tłumaczyć, ale dla tych ewentualnie co nie wiedzą, no jest to kardynalny błąd. Jak widzimy, tutaj mamy 5 obiegów, na górze mamy 4 obiegi. Pomijam fakt, że mamy duży salon z kuchnią, gdzie są zrobione dwa małe obiegi, ale dwa duże, przepraszam, dwa duże obiegi, ale dobra, okej. Ale zasilanie, no zasilanie rurką 20, no jest to karygodne. No. Po pierwsze, prześwit tej rury, dodatkowo jakieś kolanka, bo wiemy, że są, no dają tak potężne opory, że później właśnie są takie efekty, że coś nie działa, coś słabo grzeje, nie można tego wyregulować, przepływy są, mimo że mamy rotametry odkręcone na maksa, a przepływy mamy po prostu minimalne, więc a że dom już jest, jak widzicie, praktycznie wykończony do zamieszkania, Tutaj przy aneksie kuchennym, tu mamy to pomieszczenie takie techniczne, gdzie będzie ta pompa ciepła. Pion gdzieś jest, nie wiadomo gdzie tak naprawdę. Na górze tam mamy garderobę i tam jest drugi rozdzielacz. Co za tym idzie, że no niestety już jakby zwiększyć średnicę do tamtego rozdzielacza, no nie ma szans, żeby nie zrobić jakiejś destrukcji i czegoś tutaj nie zniszczyć. Więc no zrobiliśmy po prostu w ten sposób, że jakby zasilanie było wypuszczone, tak jak widzicie tutaj, na szafki rozdzielaczowe rura FI26 PEX. I ona gdzieś w posadzce, prawdopodobnie gdzieś tu są trójniki, które sobie i szły tutaj do tego rozdzielacza. No więc jak widzicie, odcięliśmy to zasilanie z tej 20, zostało ono zaślepione, żeby i zrobiliśmy już rurą stalową w zacisku tych 5 obiegów, rurka FI22, a w takim układzie z tego tylko, z tej 26 będzie zasilona ta góra. Dodatkowo no, będą dwie pompki, góra i dół osobno, więc mam nadzieję, że to jakoś to zafunkcjonuje i będzie to działać, no bo zasilone z 26 dwa rozdzielacze, gdzie docelowo podejrzewam, że gdzieś na wysokości tej kratki trójniki wstawione i już do samych rozdzielaczy 20 PEX. No, jak widzicie, było to zrobione jako jeden obieg, czyli pompka tutaj, no nie wiem jakiej wydajności musiałaby być, żeby to wszystko przepchnąć. Na pewno byłby kłopot. Będzie tutaj taki mały bufor, 50-litrowy. Tu mamy pompkę cyrkulacji. No widzicie, no nie jest to zbytnio efektownie zrobione tutaj. Powypuszczane to tak jak powypuszczane, no. Te kolorowe izolacje są jak są. Co będzie można, to jeszcze będziemy je wycinać i izolować tak, jak mniej więcej to wygląda. Czyli już tą szarą izolacją. No jak widać, izolacja jest naciągana w całości, nie jest cięta, żeby właśnie to później się nie rozklejało. Jak potniemy, pokleimy jakąś taśmą, to no wiadomo, że są takie momenty, są takie fragmenty, które trzeba, ale w miarę możliwości, ile się da, tyle trzeba ewentualnie naciągnąć w całości, bo wtedy to będzie na pewno lepiej, nie będzie się to rozwalało.
No i spełni swoją funkcję. No, będziemy eliminować te straty cieplne. Tak więc, jako że jest to już wspomniana przysłowiowa lodówka, wszystkie podpięcia w tej pompie mamy tutaj na samym dole. Centralne ogrzewanie, wyjście na centralne ogrzewanie, a tutaj mamy wejście wody zimnej i wyjście wody ciepłej na budynek. Tu jak widzimy na powrocie jest fabrycznie wstawiony filtr na centralnym ogrzewaniu. Wiadomo, no, żeby ochronić urządzenia, ale przede wszystkim wymiennik. My wstawimy taki dodatkowy jeszcze, bo już mimo, że jest to instalacja nowa, ale z doświadczenia wiemy, że jak te dwa filtry dodatkowe, zostawimy dodatkowy filtr na starych instalacjach, no to jeszcze dodatkowo jakiś taki filtr odmulnik magnetyczny, żeby wyłapać jeszcze jakieś tam niepotrzebne rzeczy, które no nie powinny znaleźć się w instalacji. Tutaj mamy instalację nową. Sprawdzaliśmy, jest czysta, była wypłukana. Tak więc będziemy działać. No tutaj mówię, tu mieliśmy, jak widzicie, pion kanalizacyjny. Część była po prawej stronie, część po lewej. To zaślepione to jest, były wypuszczone zasilanie, powrót i woda zimna do napełniania kominka z płaszczem wodnym, ale tutaj inwestor zrezygnował z tego, więc to będzie zaślepione. Woda zimna mamy, jak widzicie, po tej stronie kanalizacji, a woda ciepła jest tutaj, po tej stronie. Tu mamy zasilanie, powrót, cyrkulację. Prawdopodobnie dwie, bo tego nawet właściciel nie wie, a nie ma kontaktu z instalatorem, który to robił. Więc cyrkulacja ciepłej wody, chyba, tak mi się wydaje, parter, piętro jest osobno. Musieliśmy, jak widzicie, tutaj robić taki miszmasz troszkę, bo tu wszystkie te rurki centralne, woda będą musiały przejść dołem pod urządzeniem i dopiero, tak jak widzicie, tutaj będzie to spięte. Podłączymy to na elastycznych łączach, żeby można było to w każdej chwili rozpiąć, w razie W odsunąć urządzenie. Więc no tutaj mamy dodatkowo naczynia, robimy ścieżkę gazową. Musimy, z racji, że agregat jest zaraz za ścianą, no musieliśmy tutaj, jak widzicie, troszeczkę takie powywijać, troszeczkę rogi, żeby uzyskać te minimalne odległości, jakie są potrzebne na ścieżkach gazowych. Doizolujemy, no jak zamontujemy, to dokręcimy. A teraz jeszcze tylko pokażę Wam Agregacik, który już jest zamontowany. Jak widać, tutaj sobie stoi Panasonic już na R32. Na stelażu postument zrobiony. Przejście przez ścianę. Tak więc tak to wygląda. Pogoda jest ładna. Tak więc zepniemy to, zrobimy, napuścimy azotem, bo dzisiaj mamy sobotę. W poniedziałek zobaczymy, czy ciśnienie stoi. I puszczę Wam dalej, bo w poniedziałek, jak dobrze pójdzie, będziemy to wszystko uruchamiać i zobaczymy wtedy. Tak więc miłego oglądania. Komentarze oczywiście mile widziane, nawet te krytyczne, bo wiadomo, nikt nie jest idealny, nikt idealnie niczego nie robi, ale staramy się, no staramy się. Jak widzicie też jeszcze tutaj elektryk wypuszczał kable. Skrzynka była na tej stronie, tu jeszcze widzimy stare, stare dziurki. Skrzynkę musieliśmy przełożyć na tą stronę, no bo urządzenie sięga nam praktycznie dotąd, czyli skrzynka byłaby całkowicie za urządzeniem. No co wiadomo, no druga rzecz, że tu mamy elektryka, na górze naczynia. No nie byłoby to ani bezpieczne, ani komfortowe w użytkowaniu, więc no więc tak tutaj jeszcze ktoś będzie musiał zabudowy porobić. Oczywiście pion zepniemy, bo musieliśmy go wyciąć, żeby te rurki puścić z tyłu za pionem. Tu zrobimy jakieś dwa kolanka, małe, małe odejście, tak żeby ten pion z powrotem postawić i spiąć z górą. No, więc tyle gadania. Trzeba iść do roboty. Na razie.